Cześć, z strony Creeper Yt Game i witam was w walce decydującej o wszystko. Career kontra Number One Contender Match. Extreme Rules. Jeśli Wojtas przegra, to opuszcza federację na kilka miesięcy. I się załamie potrójnie. Potrójnie? Tak, potrójnie już się by załamał, gdy przegrał. Ale ja nie wiem, czy wygra, czy przegra. Nagrałem to w trakcie, jak się spóźni na lekcję, no to wiemy dlaczego. <laughs> A mam nadzieję, że zdążę tą walkę nagrać. I dobra. Pomijamy, bo już wiemy, jakie to jest wejście Seth Rollinsa. A Arvon dostał ode mnie wejście Johnny'ego Gargano. A tak sobie chciałem. Dobra, spróbujmy, let's go. Dobra, lecimy, let's go. Wojtas i Arvon. Sorry, sorry, mówi Arvon, to tak mi lepiej, ale dobra. Arvon atakuje Wojtasa. I zobaczymy, czy Wojtas wygra, czy przegra. Zobaczymy. Arvon. Bierze Wojtasa, uderzenie w twarz. Bierze do kąta ringu. Zabija Arvon, będzie suplex, jest suplex. Co teraz Arvon będzie robił? Podnosi Wojtasa. I pięknie z główki, z głowy. W głowę Wojtasa. Piękna bomba. Arvon bierze Wojtasa, podnosi go. Co teraz z nim zrobi? Piękny super kick. Kontra Wojtasa. Super kick prosto w brzuch. Wrzuci go czy nie? O, będzie to samo co zawsze, czyli o, linki prosto w twarz, ała. Czy nawet obok linek, nieważne. Kopniak. Ty, ne, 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 ne. Wojtas. Teraz piękny rzut na Arwonie. Zobaczymy, czy tą walkę wygra i zostanie numer 1 contender pin. Raz, po jednym. Arvon szybko się chyba nie podda, jak widzimy. Teraz Arvon bierze Wojtasa. Będzie piękny rzut, piękny rzut, moi drodzy. Super kick. Coś odwali. Chce złamać nogę Wojtasowi. Ale musi boleć. Wojtas jest bez żadnych szans. Pin. Raz, po jednym Wojtas. Co się dzieje? Co się stało z ręką Arwona? Nieważne. <laughs> Uderzenie kontra. Chop.
Wyrzucenie do linek. I piękny rzut plecami o matę. Musiało boleć. Musiało. Kopniak w plecy. Teraz Arvon, super kick. I super kick po raz kolejny. I Wojtas już krwawi. Jak widziałem, bo to było takie czerwone coś, jak krwawi. Piękny power slam, znaczy ten head slam, czy jak tak. Pin po raz kolejny. Raz, pin, nie ma. Po jednym Wojtas wyautowuje. Kontra nie ma. Arvon atakuje. Piękny clothesline przez Wojtasa, znaczy przez Arvona, przepraszam. Arvon teraz atakuje po raz kolejny Wojtasa. Piękny slam. Arvon może to wygrać. To może być koniec kariery Wojtasa po raz kilku miesięcy. Nie ma kontry. Signature. Ushigoroshi. Pin. Raz. Dwa. Nie, po dwóch. Ja myślałem, że to już koniec kariery. Czy Wojtas skontruje? Jeśli nie, to już koniec walki. Nie ma kontry. To koniec kariery Wojtasa. Last shot! Last shot! Pin! Raz, dwa. Nie, po dwóch! Oj, oj, oj! Jednak musi się Arvon mocniej postarać. Podnosi Wojtasa. Uderzenie z pięści. Podnosi Wojtasa po raz kolejny. Co teraz odwali? Neckbreaker? Nie jest neckbreaker. Zobaczymy, czy się dalej kopniak. Zobaczymy, czy się teraz odwali. Uwaga. Piękny. Prosto z buta w twarz. Wojtas, czy w ogóle uda mu się wygrać? Czy będzie piękny powerbomb? Nie, o mój Boże, ale Driditz. Powerbomb Driditz, czy jakoś tak może. Arvon teraz będzie atakował Wojtasa. Wojtas w ogóle nie kontruje. Co jest z Wojtasem nie tak? Halo, Wojtas, uspokój się. Halo, Wojtas. No nie, nie słucha mnie. Kopniak w brzuch. Kontra. Wchodzi po raz kolejny do ringu i ma comebacka. Piękny clothesline. I teraz comeback piękny. Piękny roll-up. Pin. Raz. Dwa po dwóch. No to byłoby za łatwe, jakby teraz przegrał Arvon. Wojtas, piękne uderzenie. Wchodzi do góry? Nie, na dół. Idzie po jakąś rzecz.
Co to będzie? Ojoj, młotek i uderzenie prosto w Arwona. Po raz kolejny. Po raz kolejny. Po raz kolejny. Co zrobi Wojtas? Czy rzuci go do ringu? Nie, prosto barierę ringu. Kąt ringu może, barierę ringu. Nie wiem, co się odwaliło, ale okej, nieważne. Kopniak, po raz kolejny kopniak. Co się teraz odwali? Rzut i przewrócenie. Oj, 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 oj. Zobaczymy, kto tą walkę wygra. Arwon rzuca Wojtas, mi się przewrócił. Podbiega do Wojtaza, bierze Wojtaza, podnosi. Będzie rzucenie do ringu. Nie, o kąt ringu! O mój Boże, musiało boleć. Jak to się bawię naszyjnikiem. Teraz Wojtas rzuca Arwona do ringu. I co teraz będzie robił? Nie wiem, co Wojtas robi. Ale rzuca go po raz kolejny do ringu. Wchodzi do ringu. Co się teraz odwali? Wojtas bierze Arwona. Nie ma! Wojtas! Styles Clash! Czy to koniec? Raz, dwa, trzy. Wojtas pozostaje w federacji. Niestety Arwon swoją pierwszą walkę debiutującą przegrał z Wojtasem. Wojtas zostaje i jest numer 1 kontenderem. O pas Golden YouTube z Leszkiem. Dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja komentował dla was Creeper Tube Game. Trzymajcie się i cześć. Pamiętajcie oglądać wszystkie filmy, nie tylko te z kariery widzów, czy jakoś inaczej, bo naprawdę mi jest smutno. Trzymajcie się i cześć.